Uporządkujmy to równanie w ten sposób i skojarzmy jego lewą stronę z tym oto wzorem. Wystarczy podzielić obie strony tego równania przez dwa, aby można było już zinterpretować te dwa pozostałe liczbowe czynniki jako odpowiednio kosinus kąta pi szóstych, bo to jest przecież pierwiastek z trzech dzielony przez dwa. No i ta jedna druga to będzie sinus pi szóstych. Po zastosowaniu tego wzoru dostaniemy po lewej stronie kosinus sumy kątów x plus pi szóstych. Od tego momentu rozwiązanie jest już bardzo proste. Wprowadzamy pomocniczą zmienną t i rysujemy wykres kosinusa t. Parę punktów pomocniczych. Kosinusoida przechodzi przez takie punkty. Tutaj jedna kratka na osi x odpowiada kątowi trzydzieści stopni, czyli pi szóstych. Oto wykres kosinusa. Po dorysowaniu wykresu prawej strony równania, czyli prostej o równaniu y równa się jedna druga, dostaniemy dwa punkty przecięcia kosinusoidy i tej prostej. Rozpatrujemy to tylko w przedziale od zera do dwa pi. To nam daje takie odcięte tych dwóch punktów pi trzecich i pięć pi trzecich. No to teraz w miejsce t wprowadzamy x plus pi szóstych, co daje dwa rozwiązania.